No macie mój głos, jak tak chcecie, to macie. Pozdrawiam serdecznie.
Witamy Państwa serdecznie z Max Morlock Stadion. Emocji nie powinno dziś zabraknąć. Na stanowisku komentatorskim melduje się Dariusz Szpakowski, obok mnie tradycyjnie Jacek Laskowski. Przed nami kolejne ciekawe starcie rozgrywek FIFA Ultimate Team Squad Battles. Czuję, że to będzie fantastyczny mecz.
W tych rozgrywkach każdy mecz to zupełnie inne wyzwanie. Trenerzy potrafią naprawdę...
Strzela! Wyciągnął się jak długi, obronił to.
Piotr Zieliński wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Piłka poza boiskiem. Będziemy mieli aut bramkowy. Nieprzemyślane to podanie prosto do rywala. Piłka oddana za bezcen. Czy będzie prowadzenie? Bardzo dobra interwencja Szczęsnego. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Przesuwa się w stronę bramki. Teraz szansa na prowadzenie. Jakże ważna interwencja i wybicie piłki. No, to mogło skończyć się bramką. Ndidi. Odegranie z powrotem. Gabriel Jesus. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Lob był niezłym pomysłem, ale ten o wiele za głęboki. Nieudane podanie, piłka opuszcza boisko i mamy out. Gabriel Jesus. Dobrze, ucieka obrońcom. To musi być bramka. No, nie ma bramki. Mało brakowało.
Ładnie uderzył technicznie, z tej odległości nie powinien się pomylić, ale jednak minimalnie niecelnie.
Sissoko. Piotr Zieliński. Sissoko. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. Będą szukać teraz okazji do kontry. Nic nie będzie z tej kontry. Zaprzepaścili dobrą okazję. Sissoko. Trochę się zbliżył do pola karnego. Dobrze rozejrzał się, ma do kogo zagrać. Cuadrado. Strzał, ale daleko od bramki. Ndidi. Vardy. Gabriel Jesus. Marcus Rashford.
Zbiega teraz w pole karne. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Havertz. Do Marcus Rashford. Wspaniale obronił, świetnie wyłapał tę piłkę. <laughs> Nie, takimi strzałami nie zagrozi bramce.
A był w całkiem niezłej sytuacji. Mógł lepiej przymierzyć. Fatalnie sobie ułożył piłkę na nodze.
Gabriel Jesus. Gündogan. Pociągnął do przodu Gündogan. Gabriel Jesus. Mamy bramkę! Gabriel Jesus! Doskonałe zachowanie pod bramką rywala. jeden do zera. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu? Zobaczymy. Ależ przeczytał to jak profesor. Mija obrońcę. Ładna akcja skrzydłem i szansa na dośrodkowanie. Szczęsny broni, gramy dalej. Wychodzą do kontrataku. No niestety, nieudany ten kontratak. Juan Cuadrado. Uderza! Wojtek Szczęsny obronił bez najmniejszego problemu. Timo Werner. Teraz na pewno! No, było blisko, ale piłka odbita od poprzeczki wychodzi za boisko.
Bramkarz miał to chyba pod kontrolą.
Vardy. Sissoko. Sprytnie teraz. No i partnerzy podążają z pomocą. Dośrodkowanie w pole karne. Walczą piłkarze o pozycję. Będziemy mieli rzut z autu. Marcus Rashford. Co teraz zrobi? Ładnie rozwija się ta akcja. Douglas Costa. Zagrywa na dalszy słupek. Piłka dalej w grze po interwencji Szczęsnego. Tirini. No, ma miejsce na skrzydle.
Ma trochę miejsca na strzał. Gündogan! Co za interwencja!
Wspaniała reakcja, odruchowa obrona, naprawdę klasa światowa.
Piłka z rzutu rożnego leci w pole karne. No, nieudane dośrodkowanie z rzutu rożnego. Zostawił za sobą trochę boiska. Jest okazja do strzału. To musi być bramka. Co za przejęcie w obronie, a mogła być bramka. Gra zostanie wznowiona rzutem z autu pod polem karnym rywala. Ilkay Gündogan. Vardy. Gabriel Jesus. W szesnastkę jest tam partner, niepilnowany. Ach, niesamowite! Nie ma bramki!
Fantastyczne zachowanie obrońcy, to była stuprocentowa sytuacja. Gdyby nie on, byłby gol.
Głęboka wrzutka z rzutu rożnego. Źle to zrobił obrońca, powinien był lepiej ją wybić. Strzał na bramkę! A jakim cudem to obronił! Nie miał prawa sięgnąć tej piłki. jeden do zera, koniec pierwszej części spotkania. Zaczęli. Druga połowa rozpoczęta. Havertz. Blisko pole karne. Havertz. Akcja zatrzymana. Zieliński. Havertz. Dobra, skuteczna interwencja broniącego i będzie wznowienie z autu. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Max Kruse. Szansa na dośrodkowanie. Ładne, czyste wejście i przejęcie na własnej połowie. I piłka w rękach bramkarza.
Bardzo dobra, solidna gra w pierwszej połowie w jego wykonaniu.
Jak dotąd zalicza dobry występ. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy. Może jeszcze nam tu dołoży kolejną.
Kruse, Gabriel Jesus, Havertz. No, może być groźnie. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków.
No i mamy drugą bramkę. Drugi zespół ciągle bez gola, ale to jeszcze nie koniec. Havertz, Gabriel Jesus. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Schodzi do środka ze skrzydła. Havertz obronił teraz, a mogła to być druga bramka tego zawodnika.
Bramkarz wychodzi zwycięsko z tej konfrontacji.
Zagrywa w okolice dziewiątego metra. Ach, niecelnie! Taki strzał z woleja bardzo widowiskowy. Gdyby tylko trafił w światło bramki, wyglądałoby imponująco.
A tu wyglądało to inaczej. Uderzenie chyba lekko spóźnione, efekt mizerny.
Marcus Rashford. Ależ się przedarł, no! Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Max Kruse. Trener uznał, że pora dać odpocząć niektórym ze swoich zawodników i szykują się zmiany.
To powinno ożywić sytuację na boisku.
Dobra decyzja, trochę gorsze wykonanie.
Ale brawa za to uderzenie, to mogło zaskoczyć, naprawdę niewiele brakowało.
Bardzo dobry odbiór. Udało się, czy będzie gol? Teraz, teraz. E, z takiej odległości spodziewamy się lepszych strzałów.
No nie o takie uderzenia chodziło trenerowi na przedmeczowej odprawie. Poziom trudności nawet nie treningowy.
Niestety strata piłki. Gabriel Jesus będzie chyba podawał. No, trener uznał, że pora dać szansę innym.
Z ławki rezerwowych już poderwali się zawodnicy.
Miał świetny pomysł, lob do wychodzącego kolegi. No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony. Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa. Do końca drugiej połowy już niewiele. Max Kruse.
Gabriel Jesus. Kruse! Tak, tak, bramka, piłka w siatce. Niesamowita reakcja kibiców.
Właściwy człowiek we właściwym miejscu. Przy strzale z tak małej odległości bramkarz nie miał nic do powiedzenia.
Mamy powtórkę kolejnej bramki. Jednostronne to spotkanie.
Rywale nie potrafią dotrzymać im kroku, ale już w tej chwili zaczyna się pogrom.
Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna. Mknie z piłką na bramkę. Bellarabi świetnie przejął to prostopadłe podanie. Nie będzie strzału, rywale oddalili zagrożenie od bramki. Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Oj, niestety, nie ma bramki. Udany pressing, mają piłkę. Szkoda, ale spalony był. Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Ależ elegancka interwencja bramkarska, skutecznie neutralizująca zagrożenie.
Oczywiście tego się wymaga od golkipera, aby bronił takie strzały, ale teoria nie zawsze przekłada się na praktykę. Brawo!
Ma tam czas i miejsce, by dośrodkować ze skrzydła. Diego Laxalt. Zagrywa do tyłu, do kolegi. Jest szansa na kontratak. Max Kruse może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. No cóż, rozczarowujące wykończenie doskonałego kontrataku, a wszystko było zagrane doskonale aż do samego strzału.
Rzeczywiście, Darku, wyprowadzili zabójczą kontrę. Przeciwnicy mogli tylko patrzeć, ale ostatecznie zobaczyli straszliwe pudło.
Robi się niebezpiecznie. Wyciągnął się jak mógł i obronił to. Z rogu w pole karne. Chwilowo zażegnali niebezpieczeństwo, ale będzie rzut rożny. Jednym z wyróżniających się na boisku piłkarzy jest Max Kruse, który stanowi dzisiaj główny. I mamy bramkę. Precyzyjnie wykonany rzut rożny, no i mamy bramkę. Obrońcy nie zdołali zatrzymać piłki.
Widać, że ćwiczyli to na treningach. Doskonale dograna piłka z narożnika boiska ląduje w siatce.
Dzisiaj można o nim powiedzieć, że jest prawdziwym utrapieniem bramkarza rywali. Pokonał go już drugi raz. Wznowienie od środka, a tu już chyba nic się nie wydarzy. Bezdyskusyjne prowadzenie. Przed nami ostatnie sześć minut regulaminowego czasu gry.
Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Strata i przy piłce rywale. I tak oto tracą piłkę. Ależ się przedarno! Uderza! Fantastycznie to broni! Ach, niesamowite! Nie ma bramki!
Fantastyczne zachowanie obrońcy, to była stuprocentowa sytuacja. Gdyby nie on, byłby gol.
I znów mamy rzut rożny. Piłka dośrodkowana z rogu. Źle to zrobił obrońca. Powinien... No, brawo dla bramkarza. Nie wypuścił piłki z rąk. Do końca meczu została już ostatnia minuta. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Hernandez. I koniec meczu. Kibice powoli zaczynają opuszczać stadion. Imponujący wynik i całkowicie za... Pociągnął do przodu Gündogan.